Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku. Witam Was w kolejnym odcinku. Rozpoczynamy długo wyczekiwaną serię o Market Maker modelach. Pokażę Wam wszystko, co musicie o nich wiedzieć, i na pewno podzielimy sobie Market Maker modele na dwa odcinki. To znaczy w tym odcinku przerobimy całą teorię i w drugim odcinku przejdziemy już do praktyki, do żywego wykresu na TradingView i pokażę Wam, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Zanim przejdziemy stricte do Market Maker modelów, musimy sobie omówić cztery cykle ceny i algorytmu IPDA, czyli Interbank Price Delivery Algorithm. Tak więc pierwszym krokiem i początkiem wszystkiego jest zawsze konsolidacja, gdzie budowane jest liquidity, budujemy sobie stop lossy. Jest to zarówno start programu, jak i koniec programu. Po konsolidacji zawsze, ale to zawsze następuje ekspansja. Ona niekoniecznie musi być już w naszym pożądanym kierunku. Manipulacja także jest ekspansją. Chodzi o ten agresywny ruch, który często widzicie na wykresie. Mówi się, że im dłuższa konsolidacja, tym potem jest mocniejsza ekspansja. Tak więc po ekspansji możemy mieć albo retracement, czyli powrót, żeby wypełnić jakieś fair value gapy, imbalance i tak dalej, lub możemy mieć reversal, czyli cena zawraca i następuje ekspansja w przeciwnym kierunku. Tak więc cały schemat wygląda tak, że mamy konsolidację, ekspansję, następnie retracement lub reversal i z tego odpowiednio po retracemencie mamy ekspansję w tym samym kierunku, a po reversalu mamy ekspansję w przeciwnym kierunku i ta też ekspansja kończy się konsolidacją i tak jak wspomniałem, jest to zarówno koniec, jak i start nowego programu. Co jest bardzo, ale to bardzo ważne, z konsolidacji nigdy, przenigdy nie będziemy mieli reversalu. Zawsze musi nastąpić ta ekspansja, żeby mógł nastąpić reversal. Jest to bardzo przydatne w kontekście tego, że gdy widzicie, że jakiś program się skończył i mamy konsolidację, to możecie oczekiwać co najmniej jeszcze jednego ruchu pod manipulację lub też dalszą ekspansję. Tak więc cykle mamy omówione, idziemy dalej już do Market Maker modeli. W dużym uproszczeniu wygląda to tak, jak na ekranie. MMXM, czyli Market Maker Modele, jest to nic innego jak program hedgingowy dla banków centralnych i ogromnych instytucji, które odpowiadają za dostarczanie płynności na rynku. Jak wiecie, one nie mogą wejść naraz w pozycję, więc budują je przez dłuższy okres czasu. Tak jak tutaj, cena spada i oni wtedy klikają kup, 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 zapewniając przeciwne liquidity. I odwrotnie oczywiście dla Market Maker Sell modelu, oni zapewniają sell side liquidity, klikając sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Aż do momentu, w którym następuje smart money reversal, to są właśnie te miejsca, gdzie cena zawraca. Banki centralne są wtedy bardzo w shortach w przypadku Market Maker Sell modelu lub bardzo w longach w przypadku Market Maker Buy modelu.
I oni w tych miejscach absorbują absolutnie całą płynność z rynku, po prostu zaczynając zrzucać tą cenę lub też pchać w górę w zależności od danego programu. Market Maker modela dzielimy na dwie tak naprawdę krzywe. Mamy sell side of the curve, to jest ta, w której cena spada, i mamy buy side of the curve. I je rozdziela Smart Money Reversal. Chcę też, żebyście zapamiętali, że każdy jeden Market Maker model na niższym timeframe'ie jest to internal external z wyższego timeframe'u lub też external internal z wyższego timeframe'u. Bardzo ważne też jest to, że MMXM sam w sobie to zwykły pattern, formacja, która po prostu nie działa. Najważniejsze jest przede wszystkim stworzenie narracji, granie market maker modeli w zgodzie z tym instytucjonalnym order flow, żebyśmy zawsze grali razem z nimi, a nie przeciwko nim. Bardzo wiele początkujących popełnia właśnie ten błąd, że zaznacza sobie kilka kwadracików, wchodzi w pozycję, a potem się dziwią, dlaczego im wybiło stop lossa. No właśnie dlatego, że grają przeciwko instytucjom, zamiast grać z nimi. Te miejsca, w których te banki centralne kupowały lub też sprzedawały, są to bardzo ważne punkty referencyjne dla ceny, która po ich przebiciu będzie nam służyła jako wsparcie w przypadku Market Maker Buy modelu lub też jako opór w przypadku Market Maker Sell modelu. Dlaczego? To zaraz Wam wyjaśnię. Tak więc tak wygląda Market Maker Sell model. Jak wspominałem, zawsze wszystko zaczyna się od konsolidacji. Jest nasza oryginalna konsolidacja, początek programu. Mamy pierwszą akumulację, to jest miejsce, w którym bank centralny nacisnął sprzedaj. Tutaj były budowane pierwsze shorty. Mamy kolejną nogę w górę, kolejne shorty są budowane w tym miejscu, kolejna noga w górę, kolejne shorty, aż do momentu Smart Money Reversal. Tych nóg możemy mieć tak naprawdę między 1 a 3. Raczej rzadko zdarza się, żeby były więcej, najczęściej są to dwie nogi. Smart Money Reversal następuje zawsze w naszym key levelu. Może to być order block, może to być fair value gap, może to być stary high, low. Każdy jeden PD array się tutaj sprawdzi. Jednak bardzo ważne, to właśnie tutaj zbierane jest liquidity, to właśnie tu banki centralne są najbardziej w shortach i tu się zaczyna sell side of the curve w przypadku market maker sell modelu. Tak jak widzicie, po drugiej stronie mamy dystrybucja. To są momenty, w których bank centralny dostarcza znowu płynność na rynku, zamykając te shorty, które były budowane tutaj, tutaj czy tutaj. Oni tak naprawdę wychodzą z nich na break-even i jedyna pozycja, z której zarabiają, to jest ta, która była zbudowana przy Smart Money Reversalu. Tak więc możecie się spodziewać, że jeżeli na buy side of the curve zostały utworzone bullishowe order bloki, to one po przebiciu będą nam służyły jako mitigation bloki, w których bank centralny będzie zamykał swoje pozycje i de facto spychał tą cenę dalej w dół. Liquidity, które zostało wytworzone podczas naszej oryginalnej konsolidacji, jest to nasz terminus, czyli koniec programu. Przejdźmy teraz do bullishowego market maker modelu i wygląda on tak, jak tutaj widzicie. Znowu startem jest oczywiście konsolidacja, przy której budujemy liquidity. Najczęściej znajdują się tutaj jakieś równe szczyty. Mamy pierwszą akumulację, bank centralny zaczyna budować longi, dostarczając płynność, drugą, trzecią, ona już wcale nie musi się pojawić. Następuje smart money reversal w naszym key levelu, czyli na przykład w fair value gapie. I co bardzo ważne, przy niższych timeframe'ach, na przykład przy 15-minutowym czy też 5-minutowym buy modelu, on następuje w jakimś kill zone lub też nawet w jakimś makro. Bardzo rzadko się zdarza, żeby sam smart money reversal był poza kill zone'em, jednakże jak to w tradingu, nic nie jest stuprocentowe i od czasu do czasu takie rzeczy też się dzieją. I podobnie jak w przypadku market maker sell modelu, mamy też dystrybucję w miejscu, w którym wcześniej były budowane longi, jedną, drugą, trzecią, w zależności od tego, ile tych tutaj order bloków nam się utworzyło i cena zmierza w kierunku terminusa, w kierunku, którym program zostaje po prostu zakończony. Tak więc, jakbyśmy chcieli to sobie omówić w naszych czterech cyklach ceny, mamy konsolidację, start programu, ekspansję, po której następuje retracement, kolejna ekspansja, retracement, kolejna ekspansja, retracement, ekspansja i reversal. I tak w kółko, i tak w kółko, aż do momentu, w którym dochodzimy do oryginalnej konsolidacji. I tutaj możecie liczyć, że z dużym prawdopodobieństwem pojawi się albo kolejna konsolidacja, albo jakiś retracement, żeby tutaj wypełnić któreś z tych powstałych fair value gapów. I teraz, co jest bardzo, bardzo ważne, dostosowanie timeframe. Nie gramy po prostu losowych timeframe'ów dla losowych PDRA-ów. Jest to bardzo określony schemat, już go kiedyś omawialiśmy w filmiku o AMD. Jeśli jeszcze go nie obejrzałeś, to zachęcam Cię do zrobienia tego, ponieważ dużo lepiej będziesz wtedy w stanie zrozumieć MMXM-y. Tak więc, zaczynając od długoterminowych market maker modeli dla monthly PDRA, czyli na przykład dla monthly fair value gapa, będziemy szukali market maker modelu na jednodniowym timeframe'ie. Dla weekly PDRA będziemy szukali 4-godzinowego MMXM-a i to są właśnie pozycje, które gramy pod long term. Pod taki swing trading, powiedzmy pozycje, które trwają od kilku dni do tygodnia, może półtora tygodnia. Będziemy chcieli zagrać daily PDRA i godzinowy market maker model. No i też można tutaj dorzucić, można się z tym też kłócić, ale dla 4-godzinowego PDRA 15-minutowy MMXM.
To już zależy od tak naprawdę wielkości modelu. Niektóre 15-minutowe modele dowożą w kilka godzin, a niektóre musimy czekać po kilka dni nawet. Mamy też oczywiście day trading i scalping i tam będziemy chcieli grać godzinowy PD Array dla 5-minutowego MMXM-a, 15-minutowy PD Array to będzie minutowy MMXM i można jeszcze dorzucić sobie, chociaż jest to już dużo bardziej ryzykowne, 5-minutowy PD Array i 15-sekundowy MMXM. To, co wybierzecie, zależy tylko i wyłącznie od Was. Jeśli macie mniej czasu na analizę, nie jesteście w stanie siedzieć tyle przed komputerem, to polecam Wam zainteresować się daily PD Arrayami i godzinowym MMXM-em lub też 4-godzinowy PD Array, 15-minutowy MMXM. To jest tak naprawdę jeden z najlepszych timeframe'ów dla początkujących. Nie ma tam za dużo wymuszeń, cena jest bardzo czysta. No i też oczywiście nie trzeba spędzać całego dnia przed komputerem na minutówce, więc polecam Wam na początku zacząć sobie właśnie z tym. I teraz bardzo, ale to bardzo ważna rzecz. Jeśli dany Market Maker Model osiągnie swój terminus, czyli program zostanie zakończony, zwiększamy timeframe o 1 w górę. Czyli jeżeli graliśmy 15-minutowy MMXM dla 4-godzinowego PD Arraya, to w momencie, gdy ta 15-minutówka osiąga swój terminus, my zwiększamy timeframe o 1 w górę, czyli wchodzimy na godzinówkę i patrzymy, co się dzieje. Będziemy chcieli teraz grać godzinowy kontekst i na nim powinniśmy się skupić. I tak samo, jeśli na przykład mielibyśmy godzinowy Market Maker Model, który osiąga swój terminus, to wchodzimy na 4-godzinówkę i patrzymy, co tam się dzieje. Jest to bardzo ważna zasada, o której bardzo dużo osób zapomina, więc zapiszcie to sobie gdzieś na kartce, powieście przed biurkiem, bo uwierzcie mi, bardzo dużo straconych pozycji polega na tym, że po prostu rozgrywa się zły kontekst, bo nie zwiększyło się timeframe'u po zakończonym Market Maker modelu. Ode mnie to tyle w tym odcinku, tak jak wspominałem, będzie jeszcze druga część, gdzie pokażę Wam rzeczy bardziej praktyczne na normalnych świecach. Zdecydowałem się to tak podzielić, dlatego że chcę utrzymać te odcinki krótkie i bardzo treściwe. Tak więc przeróbcie sobie to raz, drugi, trzeci, żebyście na pewno to zrozumieli, żebyście potem na praktyce już wiedzieli, o co chodzi i wiedzieli, co i jak i gdzie. Standardowo, jeśli pojawią się jakiekolwiek pytania, piszcie mi je w komentarzach na privie bądź też na naszej grupie Gotham City. Link do niej oczywiście będzie w opisie tego filmu. A jeśli filmik Ci się spodobał, to zostaw proszę oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję. W ten sposób wynagrodzicie mi troszeczkę moją pracę i ja będę za to bardzo wdzięczny i będę miał dalszą motywację do robienia filmów. Ode mnie to tyle, do zobaczenia, cześć!